Siemanko, dzisiaj postanowiłem się wybrać nad tajną rzeczkę w okolicach Krosna Odrzańskiego w poszukiwaniu pstrągów. Panujący tutaj klimat, niepowtarzalny klimat, pozostanie na długo w mojej pamięci. Jak widzicie, pogoda nie rozpieszcza, pada lekki deszczyk, woda jest lekko trącona, ale myślę, że uda się złowić kilka ładnie wybarwionych pstrągów. Jeśli chodzi o sprzęt, jakiego dzisiaj będę używał, to jest to wędzisko długości nieco ponad 2 metry, kołowrotek w rozmiarze 2,5 tysiąca, żyłka 0,16. Jeśli chodzi o agrafki, są to mikrospinki, przynęty znane, cenione, można je dostać w naszym sklepie. Oczywiście mam też na sobie okulary polaryzacyjne, które zapewnią lepszą widoczność w wodzie, zwłaszcza gdy będę obławiał wszelkiego rodzaju rynienki, głęboczki. Woda jest nieco trącona, tak jak wcześniej wspomniałem, ponieważ pada deszcz. Tak więc okulary są w tej sytuacji niezbędne. Dobra, zaczynamy się bawić. Jest! Ale wpierniczył. Jest pierwszy. Taki. Szybkie wypuszczenie. Ładny. Boję sobie. Jak widzicie, tutejsza miejscówka zapowiadała się bardzo obiecująco. Czułem, że przybywa tutaj jakiś pstrąg. No i udało się. 1-0 dla mnie.
Jest! Ajajajaj. Mam kolejnego. Wziął tuż pod brzegiem. Fajny grubasek. Dobra, do wody. Poszedł do swojego domu. No to się dzieje. Wow, ale broń. Mam nadzieję, że się nagrało. Może poprawi. Je. Ale ładnie. Chodź tu, już się skacze. Pięknie wybarwione, jak widzicie. Grubasek. Dobrze. To już trzeci dzisiaj. No i widzimy się w sklepie. W tym oto sklepie. Największym, najlepiej zaopatrzonym w Krośnie Odrzańskim i okolicach. Jak widzicie, parking bardzo duży, możliwość objazdu naokoło. Nie trzeba nigdzie cofać. Dobra, trzymajcie się, siema.